Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, godzina 19:00, środa, kolejny quiz w tygodniu z quizami. I na początku, jeśli materiał się będzie wam podobać, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo jestem za to wdzięczny, bo mnie wspierają i tak dalej. Dobra, więc lecimy teraz do konkretu. Parę dni temu wleciał quiz, którym typowym dresem od Malczyńskich jestem. Dzisiaj trafiłem na quiz, co wiesz o Malczyńskich. Quiz ma 2 miesiące, więc w sumie trochę ma, no cóż, nie ma co ukrywać, no. Ale dobra. Zobaczymy, ile wiem o Malczyńskich, których lubię, których szanuję i to już mówiłem w poprzednim materiale o nich. Więc zobaczymy. Więc na początek mamy tu proste pytanie, czyli jak mają na imię osoby na zdjęciu. Więc tak, oczywiście mamy naszego Marcina Malczyńskiego, jest Dawid Malczyński, to jest Agnieszka i to jest Ilona. Dokładnie tak, czyli mamy naszą czwórkę bohaterów, czyli Adi, Karyna, Maniurka i Seba. <laughs> Jak typowych dresów mamy tutaj tak gadać. Chyba nie pomyliłem Karyny z Maniurką. Tak mi się wydaje. Gdzie mieszkają Malczyńscy? W Warszawie, we Wrocławiu, w Katowicach, w małej wsi w województwie lubelskim. Odpowiedzią jest, że we Wrocławiu. Tak przynajmniej mi się wydaje i quiz też tak uważa, więc mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Znaczy w sensie, że zaznaczyłem tak, jak serio powinno być i że quiz się nie myli. Dobra. Pytanie dla osób z dobrą pamięcią. Do kogo dzwoniła Agnieszka? W tym... Aha, czyli Agnieszka jednak była... Momencik. Czyli Agnieszka jest Maniurką czy Karyną w końcu? Do Seby chyba. A nie, do Karyny, dobra, czyli pomyłka, dobra. Czyli tu jest mój błąd. Czyli Agnieszka gra Maniurkę, a Karynę gra Ilona. Okej, tak przynajmniej mi się wydaje. Pytanie dla osób z dobrą pamięcią. Z czym było etui na telefon Maniurki? Ze znaczkiem Nike, z napisem Maniurka, z minionkiem, ze Stitchem. Chyba Nike. Dobra, minionek, okej. Nie mam dobrej pamięci chyba do tych filmów, do takich szczegółów, więc no. Soreczka Malczyńscy. Gitara siema, kogo to tekst? Dawida. Tak. Pytanie dla osób z dobrą pamięcią. Znowu. Jakie pytanie zadał Dawid, gdy podrywał Maniurkę, czyli Agnieszkę? Lubisz kukurydzę, lubisz musztardę, lubisz ziemniaki? A Jezu, wydaje mi się, że albo ziemniaki, albo kukurydza. Ale chyba to było głupsze i ziemniaki. A jednak kukurydza, no cholera <laughs> jasna. Ale to nie jest ile wiem o nich, tylko ile wiem o ich materiałach w takim razie. W którym odcinku typowego dresa po raz pierwszy pojawił się tekst łokieć pięta nie ma klienta?
Wydaje mi się, że w drugim odcinku. Tak. Jak Agnieszka i Marcin nazwali dziecko? Domestos, no proste. Kto się pierwszy naszykował? Adrian Marcin. 6 na 9. Dużo o nich wiesz, no dzięki. No ale no to mówię, tamte pytania były raczej o filmy. Więc gdzie się pomyliłem? Pomyliłem się z pytaniem, czyli kukurydzę jednak. I Zetui oraz z tym, że dzwoni, bo mi się pomyliło po prostu, którą postacią ona gra. No chyba, że coś serio tutaj osoba, co robi ten quiz, się pomyliła. No dobra, nieważne. Tak czy siak dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeśli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, jesteście nowi na tym kanale i wam się podoba. Oczywiście link do quizów zawsze macie podawany w opisie od tego tygodnia, bo poprzednie to chyba nie podawałem, bo byłem zbyt leniwy. Dobra, więc do następnego odcinka, który będą jutro o 16:30, 19:00. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, no i pa pa.